Siema, z tej strony Davidoss i witam was w trzynastym odcinku Szkicowańska. Ogólnie dwunasty odcinek był jako post, bo jak pisałem, nie miałem opcji jak nagrać odcinka, bo byłem poza domem. Więc albo w takiej formie to robię, albo kończę to. A ja nie chciałem tego skończyć, więc postanowiłem no zrobić ten post już nawet, no jak to mówię, na tonący brzytwy się chwyta i w najmniejsz, w najmniej formatowym formacie, nie wiem, nie mam, nie wiem jak to określić, jak to nazwać, jestem bardzo zmęczony i ten odcinek już tutaj był końcówką, gdzie już naprawdę kończę, to ja już chcę łupnąć się do łóżka, ale jeszcze ten film będę musiał zrenderować i go opublikować, no, no bo no nie jest to dużo roboty, ale już serio bym chciał się łupnąć do łóżka, bo jestem bardzo zmęczony. Ogólnie odpocząłem trochę wczoraj, mimo że zrobiłem ten jeden, jedną pozę, to odpocząłem trochę i mam teraz więcej tej energii, ale no powiem wam, tydzień był ciężki, ale już teraz jest lepiej. No, może coś powiem o rysunku, bo by się też przydało. Ogólnie już to jak widać profilowe jest skończone. Dokończone. Jeszcze trochę tło zmienię na pewno, bo teraz jest białe, ale ja sobie ustawię jakieś jeszcze inne tło, coś tam lekko pokombinuję. A tak to jak było widać, no tutaj coś, kurde, starałem się nie robić tego zwykłym G-penem, tylko wziąć jakiś inny. No i fajny wziąłem ten pędzel z ulubionych i sądzę, że tu jest fajny efekt tego robienia. No kurde, tego, no kurde, jak to nawet nie wiem jak nazwać, no mięcha i innych rzeczy. Tutaj już chyba ta cieniowanie podchodziło i sądzę, że ten pędzel zrobił po prostu robotę i to jest nowe profilowe, no w niektórych momentach trochę zniechcenia. Dzisiaj mi się też nie chciało tego robić, ale jakoś to zrobiłem i jestem z siebie zadowolony, że tak powiedziałem, dobra, robię to, mimo że już jestem bardzo zmęczony. No tu już jesteśmy bliżej końca niż dalej, więc po prostu powiem wam tak. Dziękuję, że jesteście to teraz, dziękuję, że naprawdę to oglądaliście, jestem wam za to wdzięczny, a teraz życzę wam miłego seansu do końca. Dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście. Był z wami Davidoss, no <laughs> i cześć. Miłego dnia albo wieczoru.